Witajcie, kolejny raz przychodzę do Was z filmikiem na temat naszego ekspresu ciśnieniowego z Lidla. Pokażę Wam rodzaje kaw, które wykonuje ten ekspres. W opisie będziecie mieli link do szklanek, których używałam. Co do robienia kaw, u nas na co dzień najlepiej sprawdza się opcja cappuccino duże. Używamy też latte, zarówno małe, jak i duże, natomiast kawy espresso nie są przez nas na co dzień w ogóle używane. Jeżeli mamy gości, którzy preferują ten rodzaj kawy, używam filiżanek, oczywiście mniejszych niż zaprezentowane na filmiku szklanki. Chciałam Wam dziś pokazać, jak wygląda parzenie kawy przez przeźroczyste szkło, dlatego też użyłam takich naczyń. Co do programowania ilości kawy, zobaczcie sobie w instrukcji, wszystko jest ładnie opisane, jest to bardzo proste i możecie dopasować każdą kawę pod siebie, tak jak lubicie. Ja właśnie zaprogramowałam sobie latte duże, latte małe, cappuccino duże i duże espresso pod naczynia, których używam, żeby było wygodnie, żeby nie trzeba było dolewać, dorabiać. Warto wspomnieć, że funkcja dolewania samego spienionego mleka istnieje w tym ekspresie. Zobaczycie ją na samym końcu, gdzie dolewam piankę do gorącej czekolady, którą wcześniej zaparzyłam mojemu synkowi. Mogą się pojawić pytania o piankę, która powstała podczas parzenia kawy espresso. Mimo że robię ten rodzaj kawy bardzo rzadko, zauważyłam, że jest zależna, jej wielkość jest zależna od tego, jaką kawę użyjemy. Raz jest mniejsza, raz jest większa, dziś wyjątkowo się udała. Kolejne kawy, które zobaczycie, to cappuccino i latte. W latte mamy zdecydowanie więcej spienionego mleka. Mam wrażenie, że podczas robienia latte mleko jest bardziej spienione, powstaje więcej pianki. Natomiast w cappuccino pianka nie jest aż tak spektakularna, nie jest aż tak duża. Kawa cappuccino wychodzi mocniejsza. Porównałam czas lania kawy i w latte, i w cappuccino. Jest on podobny, natomiast latte zawiera dużo więcej mleka, kawa robi się delikatniejsza i słabsza. Niedawno nagrałam Wam film z dokładnym czyszczeniem i z odkamienianiem tego ekspresu, także jak ktoś jest zainteresowany, umieszczam Wam odnośnik tutaj na górze filmiku.
Obiecałam, że nagram coś o reklamacji tego ekspresu, więc wykorzystam pozostały czas i Wam opowiem, jak to u nas przebiegało. Nasz ekspres po około pół roku niezbyt intensywnego użytkowania przestał spieniać mleko. Mleko było pobierane, ale nie tworzyła się piana, w dodatku wydawał bardzo dziwne odgłosy. Jakieś tuczenie się, zgrzytanie, niezależnie jaką kawę wybraliśmy, niezależnie jak ustawiliśmy pokrętło, problem ten występował. Oczywiście próbowałam czyścić, odkamieniać. Na początku, jak zaczęło się to dziać, coś tam pomagało, później kompletnie nie było żadnej różnicy, więc zadzwoniliśmy do serwisu. I tutaj pominęliśmy całkowicie sklep Lidl, poszukaliśmy w instrukcji kontakt na serwis i wykonaliśmy telefon. Dzwoniąc opisaliśmy oczywiście problem, musieliśmy podać też numer ekspresu, który znajduje się na naklejce czy na jakiejś tabliczce na urządzeniu. Nie pamiętamy tutaj z mężem niestety, czy musieliśmy telefonicznie podać y, numer faktury czy paragonu z Lidla, natomiast ten numer urządzenia był wymagany. Poprosili też o maila, na którego przesłali nam instrukcję, co dalej mamy zrobić. Była to instrukcja, jak dokładnie wyczyścić ekspres, łącznie z rozkręcaniem tego elementu do spieniania mleka. Zrobiliśmy wszystko to, co było w tym mailu. Niestety nie było żadnych rezultatów. Napisałam, że nie pomogło. Dostałam bardzo szybko odpowiedź zwrotną, żeby przesłać zdjęcie tej właśnie tabliczki znamionowej i błyskawicznie dostałam odpowiedź już z listem przewozowym i z instrukcją, jak mamy zamówić kuriera. Etykieta była już oczywiście opłacona, także my nie ponosiliśmy żadnych kosztów. Kurier został przez nas zamówiony i następnego dnia przyjechał po paczkę z ekspresem. Z tego, co się orientuję, ekspres został wysłany do Niemiec do serwisu i słuchajcie, już po trzech dniach dostaliśmy nowy egzemplarz. My czekaliśmy na jakiegoś maila albo telefon z serwisu, a tutaj nieoczekiwanie był telefon, ale od kuriera, że jedzie do nas z przesyłką i dostaliśmy zupełnie nowy egzemplarz. Także cała reklamacja poszła naprawdę sprawnie i bezproblemowo. Jeżeli cokolwiek dzieje się Wam z ekspresem, ja też zawsze w komentarzach Wam piszę, nie bójcie się dzwonić e, czy pisać do serwisu, oni zawsze pomogą, powiedzą, co zrobić, a ewentualnie e, albo naprawią, albo wymienią egzemplarz na nowy. Sprawdzałam maile z serwisu, żeby powiedzieć Wam dokładnie. Ten ekspres, ten egzemplarz po reklamacji jest z nami już równy rok. Sprawdza się świetnie, spienia mleko idealnie, nic się z nim nie dzieje, także bardzo polecam.
Jeśli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach poniżej, chętnie odpowiem. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę smacznej kawki.